Halo.
Start! Siema, z tej strony Miki, ze mną jest... Nie wiem, czym się witam, ale dobra, chodź czołgiem pojedziemy.
No chodź, wsiądźmy do czołgu. Ja siadam na działko, a ty prowadź.
O kurde, sam... Ej, no on nie chce jechać. O, jedzie.
Dobra, jedziemy z tym.
Brrr.
O, strze strzelam, strzelam, strzelam.
Gdzie mam jechać, mistrzu?
No na najbliższy punkt.
Jedziemy do E? Patrz, trafię w ten. W... Trafię w helikopter, tam jest taki czerwony.
Ja sobie ściszę trochę. Dobra.
Patrz teraz.
Widzę.
Ty w sumie chyba grę też sobie ściszę, bo będzie... Sorry.
Zamiast to zrobić przed nagraniem, to my to robimy teraz.
O Jezu, jestem amatorem.
Oje. <laughs> Dobra.
Dobra, patrz. Ustrzelę go zaraz, ja ci mówię.
Jedź na E.
No jadę slalomem. Patrz, trafię go, pa. Kurde! Suchy jest problem.
Naprawiam.
No dawaj w niego.
Naprawiam. O chuj.
Naprawiam, ja spierdzielam.
A jest.
Chodź, bo ja lubię piechotę.
Dobra, no to jedziemy na E wtedy. No.
Na E. Darmowe punkty. Punkty chciałem powiedzieć, lol. O Jezu, strzela do mnie. Kurwa, nie!
Coś podejrzewam, że my to nie przegramy.
Ej, mało ludzi jest.
Dokładnie.
No ta, to jest lipa, nie gra według mnie, bo...
Bo chodź do Hawoka. Ja prowadzę.
O, też nie żyjesz?
No, prowadzę.
Ty, pierwszy raz jestem w Hawoku.
Dawaj na działko. Pa, pa to, pa to, stary.
Jestem. Namierzają nas. Ja prowadzę.
<laughs>
Ja prowadzę, tak, TimersGame, ja prowadzę, hot Hawoka, ta. So, to będzie, ja, mi się wydaje, że to nie będzie gry, wiesz?
Ja też, ja myślę, żeby to przerwać już. Już, ja myślę, żeby stąd wyjść nawet.
Też myślę. No, ja też. Kończę ten start i poszło. Hej, cześć, siemano, ja jestem Miki, ze mną jest TimersGame.
No hej, cześć, siemano.
Hej, yo, tobie też również. Dobra, gramy sobie na szczycie Demawendu, zespołowy damage. Yy, ulubiona... What the fuck, widzieliście te płomienie tam u góry?
<laughs> Dobra, bek.
Dobra beka.
Dobra, bek.
No, a wszystko będzie nagrane. Będzie...
Dobra.
O, już tu widzę, strzelam do snajpera, jest asysta, premia za dostrzeżenie. Uhuhu. Jedziemy na pełnej pompie dalej.
Dalej? A kiedy był porządek?
Dobra. Eee, eee, kurwa, pilnuj swojego nosa lepiej, bo widzę, że tam giniesz.
<laughs> Bo mnie zabiją.
Darmowe fragi.
Ale to tak podstępnie. O, dziura, płoć.
No, będzie frag, chyba on miał fraga. Tak, on miał fraga.
Nie wiem.
Dobra, uwaga, biegniemy sobie tutaj teraz, zagramy taktycznie jak najlepszy gracz, czyli Rock Alon dwa K.
A zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego dwa tysiące?
Tutaj się skampię. Tutaj się skampię. Yy, no bo chyba założył w tym roku.
What? <laughs> Kurwa.
Czy mu się syn urodził, kurwa?
Kurwa. Gdzie oni są? Powiedz mi, gdzie oni są? Ja tu biegnę.
Tak bym obstawiał.
E, wszędzie!
Eee, uciekaj.
O, snajper! E, skąd?
Dobra.
O, jaka beka.
Fail.
Nie wiem, o co chodzi, ale to był fake.
Nie wiesz, nie wiesz o co chodzi.
E, fail, przepraszam bardzo, fail. Ja nie wbijam noża w plecy, bo ja jestem graczem takim, który, że tak powiem, e, wiecie, nie, nie dowartościowywuje się, że, że, że jest taki dobry i po prostu ja tylko ich strzelam z bliska. Stamtąd chyba dostaję. Aha, stąd, okej. Dlatego sobie pobiegnę naokoło. Pobiegniemy sobie tutaj. Luknę sobie, czy ktoś tutaj jest. Chyba nie ma. O, patrzcie, kogo spotkałem na tej wielkiej mapie.
Michał, cześć. Widziałeś, jak ja go schaltowałem?
Siemano. Dobra, bo ja tu robię okrążenia.
No ja pierdolę, ty masz wucha. O, skan.
Nic nie widziałem. Tu jest, patrz.
Masz aptekę.
Nie, po prostu... O, plecy, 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 pomóż, plecy, pomóż.
Tu widzę, tu, patrz.
Klata, plecy, barki.
Kurwa, ała, a.
A, tu jestem. Tu jest, po lewej.
Bez kitu. Kładę się w, krze- w kamieniach.
Kurwa, ma, co ja mam robić, kurwa. Połóż się w krzakach, a na pewno coś z tego wyjdzie.
Rock alone. Oła! Ała!
Udawaj, że jesteś kamieniem, polecam.
No i chuj. Nawet apteczka mnie nie lubi. Nawet apteczka. No, spadła na... O, idzie tam kolejny, patrz.
No gity, suko!
No, zaznaczyłem.
Jest. Żyjesz?
Idziemy.
Apteczka cię nie lubi?
<laughs> Jest.
No i zaznacz go. O, jest.
Czołgał się.
Nie do...
Kolejny.
O Jezu, Jezu, Jezu!
Przyjemnie, przyjemnie.
Asysta czterdzieści.
Serwer przyjemny.
Już naprawdę? Ty, ale ogólnie jakoś mało ludzi jest chyba, ale tak przyjemnie nawet, nie?
No, sto siedemdziesiąt spoko.
Przyjemnie.
Całe życie, spoko.
No nawet ping jest taki spoko, nie?
Powiem wam szczerze, szczerze powiem, też bym coś nagrał. W sensie włączył tego frapsa, ale no niestety, no ja, nie, nie, ja muszę najpierw sobie się podskilować.
Granat, dobra. Szczerze mów, tylko szczerze.
To zajmie mi nie wiem ile. Czy tak mam wyższy level od Michała, ale ci, ci, ci.
Aj!
No zaraz ci pokażę, mam cztery i jeden. O, już pięć.
Przestań tak.
<laughs> A, piona.
Pokaż to na polu bitwy.
O, tak.
Do tyłu, tak?
<laughs>
Dobre, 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 nie? Wiem, wiem. Żarcik mi się wyostrzył. Ostatnio ćwiczyłem, wiesz, z bluzgatorem. <clears throat> Patrz teraz, teraz co zrobię.
Tam kurwa strzelba z, z ruletą raz oczy.
O kurde. No nie, ammo mi się skończyło. Dlaczego, dlaczego, dlaczego? I co, mam z pistoletem biegać? Trzeba podnieść po kimś broń.
Nie, bo Miki tylko M szesnaście A trzy.
Bierzemy po nim. Z czym ty biegasz? O, o nie, z czym on biega? To jest idiota.
Dobra, M P siedem. Nie, z czym ty biegasz? Nawet nie wiem.
Nieprawda? Nieprawda, nie kłam. Tak? Bo technik nie ma takiej broni. Tak?
Zagrałbyś jakiegoś challenge'a z snajperką.
No. Z, nie wiem, A E K chyba teraz, wiesz, bo podniosłem po jakimś typu, typku, typu, po typku jakimś podniosłem, bo...
<laughs> Nie ogarnąłem.
No i po co mam ośmieszać ludzi, słuchaj.
Bez kitu.
Uwaga! U...
No nie ogarnąłem.
Ach, ostrzegałem.
Nie, nie, nie ogarnąłem. Że kichasz.
<laughs>
Jak mi zajebał fraga.
Mocno, kichnąłem sobie. A ty nigdy nie kichnąłeś.
Ja nie wierzę. Michał, mam dla ciebie challenge.
No bo ja też nie ogarnąłem, że kichnę.
Mam dla ciebie challenge na dzień dzisiejszy. Zabij, zabij z defibrylatora.
Właśnie o to chodzi. Widzę.
Plecy.
Tak, tak, jasne. Uratował ci życie, a ty go kurwa oskarżasz o kradzież.
Spoko? Jak, jak zajdziesz kogoś od pleców, to można.
Eee.
Ała.
No, połóż się spać.
Musicie wiedzieć, że to ja jestem tym kolesiem, który Mikiemu zapożyczył konto.
Spoko. Można. Nie no, co ty, nie dam rady. A, fuck! Wiem.
Koniec chamskiej reklamy.
Aj, ale patrzcie, strzelałem mu prawie po głowie, prawie, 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 prawie.
No. To kupiłem to i chyba żałuję.
No do B F cztery, tak, to prawda. A...
Miki, Miki.
To prawda, ale y, Suchy mówi, że, że to, to gówno też.
<laughs>
A mnie namawiał, nie? Miki, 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 Miki.
No bez kitu, no pieniądze, które mogę sobie odłożyć na coś innego, bardziej pożytecznego.
Miki, Miki, kupuj! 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 Kupuj, Miki, zajebista gra, zajebista gra, kupuj.
Dokładnie, to ja wydałem na grę, w którą przegrałem, przegrałem w to sześćdziesiąt godzin i dalej nie widzę sensu.
Będziemy napierdalać, jo, jo, jo. Kupuj! A później było, ja pierdolę, Miki, kurwa, zmarnowałem pieniądze.
Ze strzelby?
Dlaczego ty mnie namówiłeś?
No, ale z jakiej odległości, kur star.
Kondony i te sprawy.
Chciałem się zesra.
A.
No na zero, na zero.
Słaba jest ta gra, mi się nie podoba. Straciła dla mnie sens w wokół. Ze strzelby cię pojechał. <laughs> No dobra, no pójście powiedz, że obity byłeś.
Czasami
Powiedz, że byłeś obity do zera. Mhm, na pewno.
Co masz, co masz ty? O, <laughs> ja też mam.
Aaaa!
No to co mam wziąć bieg?
Ale widzieliście, to ja mam W H w oczach.
Kamizelkę, kamizelkę.
Strzelałem, nie?
Kamize-, kamizelkę.
A go jeszcze nie było, bo widziałem na minimapce. Taki fail.
Kamizelkę. Nie wiem czym grać.
Ty wiesz, co ci powiem?
F dwa tysiące to było coś.
Weź, nie wiem, na przykład jakieś szybkie buty albo e, kamizelkę. No bo ja mam ten, e, magazynek mam.
Strzelaj tak mi nic zabijesz.
Ty też masz. No właśnie, widzisz, jak głupio grasz. Jak głupio grasz.
Nope. Hehe.
Bym cię podniósł, ale...
Hehe. Dobrze. Michał, wygrywamy, zobacz, wygrywamy, ależ to jest świetne.
Tu rzucę mu gra. O, u, tak, tak, strzela. I tak mnie zabije. <laughs> No. Nope.
Nie. Generalnie Miki jest dzisiaj nastawiony na Quit Rage'a.
O, patrz, zabił mnie jednak.
<laughs> Już raz dzisiaj tak miał.
Dobra, beka. Dobra, o, teraz coś mnie nie zabije, jak mam kamizelkę.
No to wcale nie był Quit Rage.
No bo zobacz, ja ich tak biję dzisiaj.
<laughs>
A, fuck! No nie!
Koleś z, z dyskiem.
M cztery szesnaście.
Jakie, ile masz obrotów w dysku? Powiedz mi.
Ja?
Tysięcy?
<laughs> Tylko reset poszedł.
Pewnie, nie wiem. Kurwa.
Nie, po prostu...
Bez kitu.
Po prostu...
Chodzę na profil informatyczny do technikum, a nie wiem.
Po prostu odmówili mi tu posłuszeństwa.
Nie znam tego.
Szeństwa. I...
No ale w obracać, obracać...
Nie, dwadzieścia?
No, że...
Nie wiem, ile razy się obraca, kurwa, by musiał liczyć.
<laughs> Do tego... Tak, tak. I ma, ma...
Tak, dwadzieścia tysięcy, kurwa. No wiesz, na, w megabajtach się chyba, bo on przerzuca. To się w megabajtach liczy. No ale do czego ty pijesz?
O, ile typa!
Że zrobiłem defragmentację, tak? Miki, Miki, zrób defragmentację, będzie ci szybciej chodziło. Tak, dłużej mi się ładuje, kurwa, mapa w B F-ie. A trzy godziny nie moje.
Co ty teraz powiesz na to? Kurwa, złodziwko szmato.
O, ty jeszcze mi ucieknie.
Nie, taki ryb z gimbazy.
Haha, chciałby. Dobra.
Dwa lata temu, ale chuj. <laughs>
I co powiesz? Myślałeś, że mnie zabijesz. Not today, not today.
Przez z gimbusa... Z gimbusami mi się nie zadawał, nie?
Dobra, patrz, ja teraz sobie rzucam apteczkę.
Dobrze.
Dobre, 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 dobre.
Dobrze to zrobiłeś. Kurwa.
No wiem, bo ty tam dopiero wyszedłeś, nie?
osiem siedem, a miałem siedem jeden. Chuj.
Patrzcie na to. O.
Ale już wie, wie ktoś chyba.
Ty, Jezu, snajper mnie widzi.
Już wiedzą.
Snajper tam jest, oznaczyłem go.
O kurwa! Co oni?
Ale on się schował. Poczuł.
No zobacz.
Tak. Cały Paweł. O nie, zdradziłem twoje imię. <laughs> Ale już wiedzą. Ale już wiedzą. Ty, ja może wezmę coś. Hmm. Albo nie, zostawię to. Dobra, dobra, ty, bo widzę, że znowu gryziesz piasek. Podniosę cię.
O, ta, o tak, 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 tak.
Podniosę cię. Nie, nie podniosę cię jednak. Nie dam rady, za daleko jesteś.
Nie wiem. Nie wiem czy... A.
A typ cię podniesie jakiś.
Jebać go.
A tu, ale się skampił chamsko.
Już, już połowa.
Ale jak się skampił chamsko, ty. O kurwa, ale grają razem, widziałeś to? Ja pierdyle. Dobrze, jeden frag najpierw. Na dobry początek rzucę sobie apteczkę.
Wziąłem strzelbę.
Mhm, na pewno przeżyję to. Dobra.
Przeżyłeś. Piona.
Nie. No ale tutaj... Ty, ale jak oni razem pobiegli wszyscy. To było coś pięknego, uwierz.
Kurwa. Uważaj, tam gdzieś typ jest koło ciebie. Czwarty teraz.
Wiem, właśnie strzela do mnie.
Nie wiem.
Idzie?
Ku... To jest tak. Zgin... Podejdziesz całą mapę, zginiesz i chuj.
Uhuhuhu.
Na drugi koniec cię wywala.
Fuck. Granat mi rzucił.
<laughs>
Kurwa! <laughs> Kurwa, jaki ziom! <laughs> To było dobre, nie? No, najpierw podniosę go, a później darmowy frag. A, nie było darmowego fraga! Ale mnie podniósł. I to ja bardzo lubię to.
To ja bardzo lubię to. <laughs>
No, dałbym lajka na Facebooku. Ale taki jesteś, tak?
A dwanaście robi swoje.
To c-, aha, no jednak jesteś taki.
Oho!
A, bo ja mam lagi ogólnie i dlatego mi się źle gra. Bo ja mam, ja mam F P S piętnaście, tak? piętnaście, rozumiesz? I ja nie żartuję. Ja naprawdę gram na piętnastu F P S-ach. Co z tego, że widzicie F P S-y w prawym górnym rogu? To są tylko z, to są tylko liczby, które nic nie znaczą, tak? What?
Kurwa. Co ja zrobiłem?
Widzieliście to? Widzieliście to?
Tak.
Ty TimersGame jest oszukańcem.
Aha!
Kurwa.
Podnieście?
Masz niedźwiedzia, masz.
Niedźwiedź, niedźwiedź, proszę. Ku o Jezu, z lewej strony! Kurwa! To tak nie miało być. O! Nie, ja dam radę, pa. Mm, ty też masz niedźwiedzia, szmato. Teraz mnie, teraz mnie. Ej, już dupa.
Świetna zabawa dla całej rodziny.
Wszystko mnie spierdzielić.
Jest, kojarzysz, kojarzysz taką, słuchaj, kojarzysz taką piosenkę?
A idź pan.
Stary niedźwiedź mocno śpi.
A ja idę na górę, od tyłu ich zajdę i może kogoś defibrylatorem zabiję.
Kur...
A jednak nie.
Nie chodziłeś do przedszkola?
I'm so fresh.
Nie?
Nie. Nie wiem, gdzieś ty się urodził, ale współczuję ci.
To był kurwa hit... Hit, hit przedszkola, stary, nie?
Nie. Mm-mm. Po co?
Kurwa, albo...
Przedszkole jest dla słabych. Przedszkole jest dla słabych. Ty tak biegnę wzdłuż brzegu mapy, nie? Liczę na to, że ogarnę jakiegoś snajpera sobie tak chamsko od tyłu i zrobię challenge'a twojego.
Mój challenge to jest taki niewykonalny.
Ale chyba mnie odkryli już. A przecież skampię się tu. Mogę strzelać do niego cały czas.
Kiedyś tak.
A i tak trochę złapał lęka. No, a na ślepo strzelaj mi, na pewno coś zabijesz kiedyś.
Mmm, gówno, kurwa mać.
Bądź jak suchy.
Jakie mam, jak mi beznadziejnie idzie.
Bądź jak suchy.
O! Spadochron.
Aj! Dobra, to mnie nie chcą, dlatego pójdę sobie tędy. Hehe, zabiłem mu go. Epic. Epic.
Stary, co tu się dzieje?
Kurde, no tak bardzo chciałbym znaleźć kogoś od tyłu. Tak bardzo.
Wow.
No, strzelanina.
<laughs> To...
Ha. Pole bitwy. Trzy.
No to jest ten... <laughs> Tekst z gimbazy dopiero.
Mhm.
Przyznaj się, że jesteś gimbusem, powiedz.
Siewiesiek.
No, wszyscy, no, wszyscy tego pragną.
Siewiesiek!
dziesięć lat to jeszcze nie gimbusy.
Dobra. Co? O już, kurde. No, mam dziesięć lat. dziesięć lat.
Chodzę do pierwszej klasy.
E,
Gimnazjum.
jedenaście, czy dwanaście, czy trzynaście.
Nie wiem.
Dobra, mam trzynaście i pół roku.
Nie wiem, może kibla zajebałeś. <laughs>
Tak. Tak. No chyba nie podstawki, nie?
Mamy coś? Nie mamy. trzydzieści dwa, dobra.
Ty no Jezu, ja ich nie widzę.
Patrz, tu się wchodzi człowiekowi na plecy. Niestety zginął.
Pewnie.
O Jezus Maria, koleś! Chodź, ja ci coś zaprowadzę cię. Chodź, zaprowadzę cię, kurwa, ile typa. No tam. Mój.
Aj, wyczekał mnie.
Chodzi cię coś. Nie. Nie. Gdzie?
A to mój, no.
No gdzie? Ale fuck team.
Sponio.
Ho, ho, ho. O, widzę właśnie lecisz gdzieś.
Kurwa.
Ja chcę znaleźć kogoś od tyłu, jakiegoś snajpera, liczę, że będzie leżał.
Dobrze.
Ale...
Kosa, kosa, kosa.
Spocz.
Jest nie do pomyślenia. Michał zamiast mi podnosić te grania gdzieś tam. Kurwa.
<laughs> Zabij w plecy, cioto. Dobra.
Patrz, wysłałem mu buziaczka.
No. <laughs> No wiem właśnie.
<laughs> Zaraz kutaska takiego narysuję.
Wiedziałem tą akcję, ale mówię, oceniłem ją w procentach i wyszło, że lepiej byłoby dla mnie, jakbym nie podnosił cię.
Z ósemki w równo. Co z czego?
Czy tam kogoś. Czekaj.
Co?
<laughs> On ci kurwa fakasa, nie?
Znaczy, no powiem tak. Powiem tak, ty zaznaczasz, a ja chuja widzę.
O! Jezu, prawie mi się udało! Skoczyłem mu na lufę od snajperki. Heh. Patrz, zaznaczę go. Ej, no jakoś ich mało jest bez kitu.
Mm, piąte levele, kurwa, piją.
Czekaj, ja zaraz wyczaję. Bo to są snajperzy, lamerzy i, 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 i.
Ja.
Biegam i wciskam Q.
Swędzi mnie dupa.
Jestem sprytny.
<laughs>
No nic nie widzę.
Ja. Bez kit.
No widzisz. Ty, ja dziewiąty będę miał dziś teraz. O ja.
Powiedz mamie. Powiedz mamie.
Chyba na wizji to będzie. A, pewnie.
Pokaż screena.
No spoko. <laughs>
Nie wiem. Powiem ci tak. Jest to wykonalne, bo na normalu normalnie robiłem takie, takie, takie jaja.
No nie da się go zabić. No nie da się. Ej, on jest...
I się dał zrobić.
<laughs> Ej, nie. Stałem za nim z defibrylatorem i nie szło.
Kurwa. O! No i chuj.
Nic, nie dostawał obrażeń. Nie, no zobaczysz sobie na nagraniu. Nie, naprawdę ci mówię. I dlaczego? Chodziłem za nim i nic.
Mm, od tyłu ja robiłem.
No i asysta.
To byłem ja.
Ja ci powiem tak, nie?
<laughs>
Nie, nie, nie. O ty, snajper. Chyba.
Bardzo dobrze.
Dobra, lecimy dalej.
Kurwa.
Yy... Nie, no naprawdę, nawet nie dostawał obrażeń, nic.
We are the champions.
A to od tyłu trzeba, od przodu.
Nie patrzcie na to, że po drugiej stronie mogą grały nubki.
Kurwa, granatem mi go wysadził. To gratuluję, ja bym go zabił chyba, bo miał mało życia.
No nie wiem, ja wybierałem, znaczy no ja wybierałem, no ale nie patrzyłem na levele, kto tam gra.
Tak, już było c, c, c. Kurde, kończy się mapa. Nie, zali nie zaliczę challenge'a.
Ile dostałeś punktów? Czter...
Premia za dostrzeżenie.
czternaście tysięcy.
A jak?
czternaście tysięcy siedemset.
Fuck off. Chyba to wygrałem. Wygrałem to. Twój zespół wygrał. I patrz teraz, co się dzieje. dwadzieścia dziewięć, piętnaście. O Jezu, jestem na minusie jednym fragiem. Dziesiąty, dziesiąty zaraz będzie. Chyba będzie. A ty, a jak mi nie wyskoczyło w... Nie no, musi być. Na razie sześć tysięcy, ale rośnie. Jezu! Jezu! Nie no, na, wbiję? Wbiję półtora tysiąca? Nie wbiłem. Nie wbiłem. No co? Tysiąc muszę wbić. Dobra, moi mili, to był odcinek z B F, a ja się z wami żegnam. Na razie.